Hejka! Ostatnio content na moim YouTubie głównie polegał na vlogach. Czy to były vlogi podróżnicze, czy vlogi z danego dnia, czy tygodnia. Były to jednak vlogi. I ostatnio natchnęło mnie do tego, żeby nagrać dla Was filmik, w którym będę o czymś mówić i to nie o byle czym, bo chciałabym dzisiaj poruszyć temat, który jest po pierwsze bardzo mi bliski, po drugie uważam, że jest bardzo ważny, szczególnie w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym społeczeństwie i w dzisiejszych realiach. I nie jest to prosty temat, o którym się łatwo mówi. Temat ten dotyczy zaburzeń odżywiania, w moim przypadku anoreksji, z którą mierzyłam się jako nastolatka i z której wyjście zajęło mi parę lat, aczkolwiek teraz mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że ta choroba mnie nie dotyczy. Aczkolwiek muszę zachować też dużą ostrożność w codziennym życiu, żeby po prostu ten nawrót nie nastąpił. Dlatego dzisiaj chcę się z Wami podzielić moimi sposobami, moimi zasadami, które są bardzo ważne, jeżeli nie chcecie, żeby dotknęły Was zaburzenia odżywiania, a także jeżeli wychodzicie z zaburzeń odżywiania, te zasady mogą po prostu Wam naprawdę pomóc. Zacznę od totalnej podstawy, takiej serio totalnej podstawy, i jest to nieliczenie kalorii, nieważenie jedzenia. Ja wiem, że żyjemy w czasach, w których każdy bardzo gloryfikuje to, że nie chudniesz, bo jest za dużo kalorii. Nawet jak się wydaje, że jesz za mało, albo że jesz mało, że powinieneś chudnąć, a nie chudniesz, to znaczy, że po prostu jednak tych kalorii przyjmujesz dużo. I powiem Wam tak, mi koncept kalorii nie służy. I ja bardzo się fiksowałam na tych cyferkach, na numerkach, na liczbach. Nie potrafiłam czegoś zjeść bez sprawdzenia, ile ma kalorii. Już później na pamięć znałam kaloryczność każdego jedzenia i naprawdę teraz moim ogromnym osiągnięciem jest to, że ja się oduczyłam i ja tych rzeczy już nie pamiętam. W wielu przypadkach po prostu już totalnie jakby nie pamiętam tych wartości odżywczych, a miałam wyuczone na pamięć wartości odżywcze produktów, które spożywałam na co dzień. I teraz jestem zupełnie od tego wolna i jeżeli ktoś przy mnie zaczyna temat kalorii, ja po prostu go ucinam. Proszę, żeby o tym nie wspominał. To może być dla mnie szkodliwe. Już na tym etapie to nie jest tak, że jak raz usłyszę, ile coś ma kalorii, to mnie to przerazi. Aczkolwiek muszę bardzo być ostrożna, żeby po prostu nie nawróciły moje stare odruchy polegania na kaloriach i kalkulowania sobie dziennego spożycia kalorycznego.
I teraz tak, wbrew wszystkim dietetykom i tak dalej, ja Wam powiem, to ogólnie moje rady to nie jest to, jak schudnąć, jak nie wiem, mieć super ciało. To są rady, które mają Wam pomóc w tym, żeby nie wpaść w tą pułapkę, jaką są zaburzenia odżywiania. A uwierzcie, jest mi bardzo łatwo i ciężko jest w ogóle dostrzec ten moment, w którym jesteśmy już za daleko, że już jest ciężko z tego wyjść. Wydaje nam się bardzo długo, że jest wszystko ok, że my tylko się odchudzamy i nagle bum, granica została przekroczona. Dlatego pierwsza rzecz, jeżeli chcecie o siebie zadbać, nie liczcie kalorii. Jeżeli czujecie, że już macie jakiś problem i bardzo na tych kaloriach polegacie, to zróbcie sobie ten challenge, żeby od tego odejść. Nie ważcie jedzenia. Naprawdę, w życiu chodzi o coś więcej niż o to, żeby po prostu, nie wiem, mieć idealną figurę, jeść ileś tam kalorii i się z tym zafiksowywać. Wiecie, ile czasu ja traciłam na to i ile jakby moich myśli krążyło dziennie wokół tego, ile ja jem, ile kalorii to ma, ile to waży, czy ktoś mi nie nałożył za dużo, czy łyżka oleju to jest łyżka, czy ona jest bardziej pełna, bardziej pusta, ile to jest kalorii więcej, nie daj Boże, ktoś mi coś polał oliwą, no po prostu to był ogromny stres, którego mój organizm musiał doświadczać na co dzień tylko ze względu na kalorie. Także pierwsza rzecz, nie liczymy kalorii, absolutnie nie liczymy kalorii i nie ważymy jedzenia. Jeżeli jesteście osobami wrażliwymi, tak jak ja, tym bardziej będziecie mieć większą tendencję, żeby tutaj mieć na tym podłożu problemy. Druga rzecz, która też jest z tym związana, to postrzeganie jedzenia jako źródło energii. Ludzie kiedyś nie mieli <laughs> pojęcia w ogóle, że takie coś jak kalorie istnieje i żyło im się dobrze. I naprawdę ludzie bardziej myśleli w kontekście tego, byli bardzo intuicyjni i myśleli sobie, jestem bardzo głodny, zjadłbym to. I to jakby bardzo często, przez to, że oni polegali na swojej intuicji, to było ta dana rzecz, której oni w tym momencie chcieli, było to coś, czego ich organizm potrzebował. I u nich jedzenie to po prostu było, wiecie, napełnienie, tak tankujemy sobie auto, tak oni po prostu postrzegali jedzenie jako paliwo. I dla mnie bardzo ważną kwestią jest to, aby w ten sposób właśnie postrzegać moje posiłki. To, że coś ma więcej kalorii, to tylko świadczy o tym, że to ma więcej energii. Więcej energii mi da. Będę mieć więcej siły, żeby zrobić trening, żeby się uczyć, bo nauka też spala dużo kalorii. Wysiłek umysłowy to też jest wysiłek. I kwestia, taka zmiana, taki switch w myśleniu z postrzegania jedzenia jako coś, od czego się tyje, na coś, co daje mi energię do życia, coś, co pozwala mojemu organizmowi wykonywać multum różnych rzeczy, które on robi, bo to nie my bijemy sercem, to nie my pompujemy krew, to nie my, nie wiem, nawilżamy gałki oczne, robi to organizm i on potrzebuje skądś wziąć energię, żeby to wszystko zrobić i żeby nas utrzymać przy życiu. To jest niezbędne, to jest paliwo. Tak jak my patrzymy, ok, jest już, wiecie, rezerwa w aucie, no to trzeba to auto napełnić, bo inaczej ono dalej nie pojedzie. Nasz organizm też. I musimy tak to postrzegać. I też przy okazji właśnie kolejna rzecz, to właśnie postrzeganie naszego ciała jako mechanizm, jako maszyna, która potrzebuje dostać coś, żeby z siebie coś dać, a nie jako, że tak powiem, nasza wizytówka. Bo często skupiamy się na aspekcie wizualnym i to jest bardzo błędne, bo to jak my wyglądamy, to nie wszystko, naprawdę to nie wszystko. Nasz organizm musi być zdrowy, a żeby być zdrowym, on potrzebuje pewnych składników odżywczych, które pozyskuje właśnie z jedzenia, z picia. Zdziwilibyście się, jak ogromne niedobory mają osoby wychudzone. Jak ogromne niedobory mają osoby będące długo na diecie. Ja byłam jedną z tych osób i moje zdrowie się posypało. Naprawdę bardzo się posypało. I odbudowanie tego zdrowia zajęło mi lata. To nie jest tak, że coś my sobie zniszczymy i to się odbudowuje z dnia na dzień. Nie. Konsekwencje, i tak miałam szczęście, bo u mnie konsekwencje dało się odwrócić. Ale nieraz te konsekwencje bywają nieodwracalne. I my, fiksując się na wyglądzie, możemy zaprzepaścić całe swoje życie, dosłownie. I warto jest myśleć o swoim ciele nie jako wizytówce, nie jako czymś, co ma wyglądać, tylko jako czymś, co musi funkcjonować. A jeżeli ono funkcjonuje, to my żyjemy. Bez funkcjonowania nie ma życia. Więc musimy robić wszystko, żeby ono prawidłowo funkcjonowało. A dla tego organizmu ważny jest wypoczynek, ważne jest odżywianie, ważna jest higiena i każda z tych rzeczy musi być spełniona, nie tylko jedna. I nie możemy zapomnieć o odżywianiu, nie możemy tego zignorować i oczekiwać, że wszystko będzie działało jak należy. I teraz tak, już poruszyłam aspekt wyglądu, więc tutaj na chwilę się zatrzymamy i powiem Wam tak. Ja rozumiem, że ze wszystkiej strony my słyszymy: naucz się kochać swoje ciało. I ja serio czaję, że to nie jest proste, bo sama ja tą drogę przechodzę i wiele osób przechodzi tą drogę. I czasami jak słyszymy: naucz się kochać swoje ciało, to się wydaje strasznie trudne, bo to jest tak odległe, jeżeli my nienawidzimy swojego ciała, mamy nagle je kochać, to jest odległość, wiecie, dwa skrajne bieguny. I moim sposobem na to, żeby dojść z punktu A do punktu Z, Czyli przejść cały ten alfabet, jest przejście o krok dalej, czyli z nienawiści przejść do nie lubię swojego ciała. I chociaż to brzmi nadal źle, to jest krok w przód. Później z nie lubię do akceptuję. Z akceptuję do lubię. I dopiero z lubię do kocham. I to nie jest prosty. Nawet przejście z nienawidzę do nie lubię może być dla kogoś hardcorem. Serio, tak może być, tak było u mnie. Ale to jest krok w przód. To nie jest dojście na metę, ale to jest zrobienie kroku w przód. Jeżeli ktoś nie biega, tak jak ja, to teraz ja Wam powiem, poszłam biegać, po 6 minutach myślałam, że wyzionę ducha. 6 minut biegałam. Jak ja bym sobie założyła, że ja, okej, jutro mam przebiec maraton. No sorry. Nawet jakbym się jakimś cudem zawzięła i psychicznie w głowie przebiegła ten maraton i by mi się udało, nie wiem, ja myślę, że po drodze z moją wydolnością, z jakimiś problemami serca, które mam teraz, no mogłoby to się skończyć źle. I nie mogę od siebie oczekiwać, że teraz biegając 6 minut i mając taką zadyszkę, że szok, ja jutro przebiegnę maraton. Tak samo, jeżeli dzisiaj nienawidzę swojego ciała, nie mogę oczekiwać, że ja jutro magicznie będę je kochać. Nie da się tego tak przejść, przeskoczyć tego całego procesu. Trzeba przejść do nie lubię, trzeba przejść do akceptuję, trzeba przejść do lubię i trzeba przejść do kocham. Całą drogę trzeba przejść po kolei. Rzecz, która pomogła mi niesamowicie, a którą bardzo długo lekceważyłam, jest to, że odcięłam się od ludzi, którzy mi szkodzili. I jedną z tych osób była osoba, która była mi niezwykle bliska i była to moja przyjaciółka. I pierwszy raz o tym chyba w ogóle mówię gdziekolwiek w internecie, pierwszy raz ten temat poruszam. Przyjaźniłam się kiedyś z osobą i zaczęłam się z nią przyjaźnić, kiedy miałam najgorszy etap zaburzenia odżywiania. Byłam bardzo chuda, byłam wychudzona. Ta przyjaciółka mogła jeść ile chciała, ona zawsze była chuda. I ona, to było jej główną cechą charakteru. Ona zawsze o tym wszystkim mówiła. I w sumie nie byłoby nic w tym złego, gdyby nie to, że ona oczekiwała, że mój organizm zachowa się tak samo. W momencie, kiedy ja przytyłam, to słyszałam od niej komentarze, że no wtedy to byłaś w formie, no mogłabyś o siebie zadbać, mogłabyś troszkę schudnąć. A jak dodałam jakieś zdjęcie na Insta, gdzie wyglądałam, no powiedzmy przychylniej, albo no nie wiem, schudłam 3 kilo, to ona od razu, Boże, w końcu schudłaś, w końcu coś zrobię ze sobą, w końcu super wyglądasz. Jak zamawiałyśmy pizzę, ona potrafiła się mnie spytać, czy ja to wszystko zjem, czy ja serio chcę dużą pizzę sama. Tak, jestem głodna, chcę dużą pizzę sama. Ale te wszystkie pytania sprawiały, że tak długo jak się z nią przyjaźniłam, nie mogłam wyjść z tych zaburzeń. Ja już miałam normalną wagę, ale cały czas ta głowa była, jakby moje myślenie cały czas kręciło się wokół jedzenia. Miałam obawy związane z jedzeniem i myślałam, skoro mi to mówi przyjaciółka, to ja może serio jestem jakaś, wiecie, powinnam coś zrobić. Może to nie jest normalne, że ja tak wyglądam. I ciężko mi było funkcjonować z człowiekiem, który ma tą łatwość, że ona zje wszystko i ona nie przytyje. Jednocześnie jeszcze oczekuje ode mnie tego samego, oczekuje ode mnie, że dosłownie, cytując, mam wyglądać jak modelka Victoria's Secret, gdzie te modelki często są po prostu wychudzone i też niezdrowe i często mają zaburzenia odżywiania. No nie oszukujmy się. I dopiero jak tą osobę odcięłam z mojego życia, nastąpiła zmiana. Totalna. Totalna. Bo ja przestałam oczekiwać od siebie czegoś nierealnego, czego mój organizm no nie mógł mi dać. No sorry, no nie mamy tego samego metabolizmu, nie mamy tych samych genów, no mój organizm tak nie funkcjonuje jak jej organizm. I to było ciężkie, no bo to była mimo wszystko przyjaciółka, to była osoba bliska, a ja tych przyjaciół nie mam dużo. To nie jest tak, że jak nie ta, to 30 innych. Jak nie ta, to zostaje jedna inna. I trudno. Zrobiłam ten krok. I dzisiaj naprawdę moja relacja z jedzeniem jest o niebo lepsza. O niebo lepsza. I teraz tak, skoro już jestem w temacie osób, które nam szkodzą, to też przejdę do tematu profili, które nam szkodzą. No bo każdy z nas kogoś obserwuje na Insta, na YouTubie, na TikToku. I niestety, po pierwsze, dużo osób przerabia swoje zdjęcia i tworzy nierealny swój obraz w internecie. Po drugie, część osób ma już problemy z odżywianiem i publikuje treści, które to propagują, promują i romantyzują. I to jest temat, który naprawdę powinien być nagłaśniany każdego dnia i młodzież, młodzi ludzie, młode kobiety, młodzi mężczyźni powinni być przed tym przestrzegani, dlatego że my żyjemy w social mediach. My tyle czasu spędzamy na telefonie, ile my nie spędzamy w życiu realnym. No niestety taka prawda, większość z nas ten problem dotyczy. I widząc codziennie szkodliwe treści, my nie jesteśmy w stanie zachować zdrowej głowy. Dlatego po pierwsze trzeba zrezygnować z tych profili, z obserwacji tych profili, które nam szkodzą, a po drugie należy zaobserwować, poszukać sobie takie profile, które tworzą body positive treści, też po prostu realne treści, które pokazują, że ciało w ciągu dnia się zmienia i nikt nie ma płaskiego brzucha, nawet jak się budzi rano, ma płaski brzuch. Ja wypiję dwie szklanki wody, sorry, wypiję kawę i mój brzuch już nie jest taki płaski. Ale czy to jest złe? Nie, to jest normalne, ponieważ ja coś wprowadzam do organizmu, tak? No to musi się gdzieś jakby zmieścić. Organizm cały czas pracuje i on pracuje dla mnie, po to, żebym ja mogła z tego życia korzystać. I tak samo jak ważne jest to, żeby tych ludzi odciąć i zachować od nich dystans, tak samo ważne jest to, a nawet ważniejsze i prostsze, żeby kliknąć czasami unfollow w internecie i dać sobie przerwę od treści, które po prostu nas napędzają, bo my się porównujemy. To jest bardzo niezdrowy mechanizm. Ja to robię też, każdy to chyba robi, każdy się porównuje.
I bardzo łatwo jest poczuć się źle ze sobą, kiedy widzimy, że my siedzimy bez makijażu, czujemy się ze sobą źle, bo zjedliśmy teraz, nie wiem, jakiś duży posiłek, czujemy się jeszcze ciężko, patrzymy i widzimy zdjęcie jakiejś dziewczyny w bikini, które, no dam sobie rękę uciąć, bardzo często jest przerobione i w ogóle ona tak nie wygląda. Ale my myślimy, że ona tak wygląda. Ile młodych ludzi tak myśli. I my sobie myślimy, dobra, nie, ja dzisiaj już nic więcej nie jem. I od tego się zaczyna. To są takie małe powiedzenia, które my sobie mówimy, którymi się sami karmimy, które prowadzą do szkodliwych na początku pojedynczych sytuacji, a które tworzą w kulminacji szkodliwe nawyki, które tworzą szkodliwe rezultaty. Więc to są te małe rzeczy na co dzień, które uważam, że absolutnie powinniśmy robić. To są te zmiany, które powinniśmy zastosować w swoim życiu, jeżeli nie chcemy mieć problemów odżywiania. I mówię to ja, osoba, która wyszła z zaburzeń odżywiania, jako osoba, która wpadła w tą pułapkę i wie, jak łatwo jest w nią wpaść, a jak ciężko jest wyjść. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli pomoże ono chociaż jednej osóbce, to moja misja na dzień dzisiejszy została wykonana. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich treści, czy chcecie więcej takich treści w postaci filmików mówionych. Ja chętnie będę przeplatać <laughs> moje vlogi z takimi rozmówkami. Dajcie też znać, proszę, czy chcecie, żebym takie tematy poruszała na moim kanale. Długo się zastanawiałam, czy to robić, czy nie. Podjęłam decyzję taką, a nie inną, także jestem bardzo ciekawa Waszej reakcji, co o tym myślicie. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, ponieważ to jest temat, który naprawdę uważam, że jest ważny i że mimo wszystko mało się o nim mówi. I bardzo bym chciała, żeby takie treści docierały do jak największej ilości ludzi. Dziękuję Wam. Hej!